Jesteśmy na stoisku marki Volkswagen na targach we Frankfurcie. No i chyba jedna z ważniejszych premier, Volkswagen ID. Hubercie, powiedz, czy to samochód, który może być samochodem dla przedsiębiorców?
Zdecydowanie tak. Przede wszystkim ID.3 otwiera zupełnie nowy rozdział w historii marki Volkswagen. Otwiera rozdział, który będą pisać samochody elektryczne osadzone na platformie MEB, których na przestrzeni najbliższych lat będzie w naszym portfolio modelowym przybywać. Ale odpowiadając na Twoje pytanie, zdecydowanie tak. Jest to model, z którym wiążemy olbrzymie nadzieje, który oferuje bardzo atrakcyjny zasięg w bardzo przystępnej cenie.
Powiedziałeś o zasięgu nie katalogowy, ale taki realny. Jestem przedsiębiorcą, wsiadam do tego samochodu rano i planuję podróż i chciałbym też wrócić. Na jaki zasięg możemy liczyć?
ID.3 będzie oferowany z trzema fakultatywnymi akumulatorami. Podstawowa wersja zaoferuje zasięg 330 km na pełnym ładowaniu, wersja środkowa 460 km, a najmocniejsza wersja pozwoli na przejechanie 550 km. W momencie, kiedy zdecydujemy się naładować akumulator tego samochodu przy użyciu prądu o mocy 100 kW, w ciągu przerwy na kawę, tak naprawdę w ciągu 10 minut zwiększymy jego zasięg o 100 km, więc sądzę, że są to naprawdę atrakcyjne parametry i pokazują, że Volkswagen nie jest gołosłowny, jeżeli chodzi o elektroofensywę.
Znając markę Volkswagen, można mieć pewność, że jak coś robi, robi to dobrze od początku i do końca. Przy samochodach spalinowych dużą wartością waszej marki jest TCO, czynnik bardzo istotny dla przedsiębiorców, wysoka wartość rezydualna. Czy tego samego można się spodziewać przy modelu ID?
Jesteśmy pewni, że tak. O tym świadczy chociażby samo zainteresowanie tym modelem, zanim jeszcze pokazaliśmy go w pełnej krasie. 24 godziny po tym, kiedy umożliwiliśmy rezerwację samochodu w limitowanej wersji First, zebraliśmy 10 tysięcy zamówień na ten samochód. Więc tak naprawdę ID.3 był bestsellerem jeszcze zanim pokazaliśmy go w pełnej krasie.
Kiedy ten samochód będzie można zobaczyć i kupić u nas w salonach?
Na przestrzeni pierwszego kwartału przyszłego roku zaprezentujemy pełny cennik modelu, a w połowie przyszłego roku samochód fizycznie pojawi się w naszych salonach dealerskich.
Dziękuję.